Ej, wystraszymy babcię. To będzie mega śmieszne. Bu! O, o Boże! E, słabo mi. Ojej, babciu, nie chcieliśmy. Wszystko w porządku? Zaraz wam pokażę, łobuzy. Dostaniecie ode mnie. O, zaraz was złapię. Ludzie, musimy się pilnie ukryć. Będę udawać lampę. O, widzę cię. <laughs> O, ej! Mike jest taki zabawny. Mam pewien pomysł. Schowam się pod dywanem.
Nice.
O, rany, Jane! O! Trzeba się ukryć. Ała!
What?
Ojej, wybacz, Nicole. O, jakie fajne peruki. Będę w takiej wyglądał jak babcia, a nie jak Mike. O, patrzcie na to. Będę udawał babcię. To niezła zabawa. Hmm, Mike?
Oh, come on.
Mike, halo!
Oops.
Idź stąd!
Okay.
Wow, całkiem niezłe. Teraz ja przebiorę się za babcię. Uuu, trochę dodatków. Świetnie. I co, Mike? Kto z nas jest lepszą babcią? Ale super!
Okay. Awesome!
Tak, tak, wiem. Wyglądam świetnie.
No.
To faktycznie fajny pomysł. A ja schowam się za kanapą. O nie, nie da rady. Muszę coś wymyślić. O, jakie duże rośliny. Ciekawe, czy babcia zauważy, jeśli przebiorę się za jedną z nich. Trochę dużych liści. Nikt mnie nie zauważy.
What?
Eee, Nicole? Co powiesz na łaskotki? Ej, daj mi spokój, Mike. Nie wydaj mnie. Dobra, schowam się za zasłoną.
Yeah! Oh!
Gdzie się schowaliście?
Hmm.
Hmm.
All right, all right.
Zobaczmy. Pod kanapą nikogo nie ma.
No.
Co? Co to było? To dziwne.
O nie, liście jej opadają. Trzeba podlać tę roślinkę. A, o nie! O, mam cię, złotko! Znalazłam cię! Odechce ci się straszenia babci! Gdzie są pozostali? Hmm.
Oh my god.
Ta zasłona podejrzanie się rusza. I wystają z niej buty.
Oh no!
Tak, mam cię, kolego. Hmm. O tak.
Hey. Okay.
O, na pomoc!
No! All right, all
Widzę cię! No dalej, na kanapę, rozrabiaki.
Oh my god.
O, jestem jakaś ładniejsza i młodsza. O, niesamowite. Kto lubi tańczyć? Ja uwielbiam tańczyć. O!
Oh no!
Ups, prawie dałam się złapać. O!
Really?
Ups, babcia wisi na żyrandolu.
Oh my god.
W takim razie jesteśmy uratowani. Szybko schowajmy się w drugim pokoju. O mój Boże! Oj, moja głowa! Czekajcie, i tak was znajdę, łobuzy! Hmm, gdzie mam się ukryć? O, wiem! Tam jest szafa pełna ubrań. Będę udawać wieszak na ubrania.
Oh no!
A!
Ouch!
Nie, to nie jest dobry pomysł. Może schowam się za y, domkiem dla lalek? O nie, tu też mnie widać.
Okay.
Zaraz. Wielki fotel worek. Schowam się w nim i tu na pewno babcia mnie nie znajdzie.
All right, all right, all right.
Hmm.
Yeah.
A ja stanę za tym regałem. Jest tu tyle zabawek. Jednak nie, babcia mnie zauważy. Może pod kocem?
Oh.
Nie. O, wiem. Schowam się w tym miśku. To genialny pomysł. Cześć wszystkim. Tu mnie na bank nie widać. O rany, babcia się zbliża. Wiem. Wejdę pod łóżko. Uff. Tak, tak, tak.
Hmm, a kto się chowa w szafie? Och, tak. Próbują oszukać babcię. Nie pozwolę wam na to. Ej, co się dzieje? Hmm. Zaraz was znajdę. Urety, jest tak blisko. Co to było? Słyszę kogoś. Uf, poszła sobie. Aaa! O mój Boże, fotel się rusza. Chyba wariuję. O, o, pomocy! Ha, to my, babciu. Czego się boisz? Jestem tutaj. O nie, dosyć tego. Nie możecie się przede mną ukrywać wiecznie. I tak was znajdę i ukażę. Wow, patrzcie na to. Tyle słodyczy.
No.
O rany, nie możemy ich zjeść. Ale mam za to świetny pomysł. Zrobię dziurę w stole i schowam głowę pod kloszem. Chwileczkę. A kuku!
Could you please?
Dziewczyny, przykryjcie mnie. Szybciej! Babcia zaraz tu będzie. A, nieźle wymyśliłem.
What?
Szybko, chowajcie się! O rany, no właśnie. Gdzie mam się schować? Może w lodówce? Zajęte! Zamknij drzwi! O nie!
Okay.
A może... Hej, cześć! Poszukaj sobie innego miejsca. No dobra. Może schowam się w piekarniku? Nie zmieszczę się tam. O, chwileczkę.
Nice.
A ta szafka jest pusta. Idealnie. No, no, no. Gdzie się schowaliście tym razem? Babcia wszystko słyszy.
All right, all right, all
O, wygląda na to, że obiad gotowy. Mam cię, kolego. Wyłaź stąd.
Oh!
Och, jest tak gorąco, że spociłam się, póki was goniłam. Muszę się napić zimnej coli.
What?
Zaraz, co?
What?
Nie rozumiem. Czy mi się zdaje? Ups, cześć! Wyłaź stąd, młoda damo! Zanim zamienisz się w sopel lodu.
What?
O! A co to? Cukierkowy szlak prowadzący do... Ej, przesuń się! Ostatniej kryjówki! Ojej! Cześć, babciu!
Okay.
Wychodź!
Jak możecie tak pogrywać sobie z babcią? To naprawdę niegrzeczne. O, patrzcie! Co? Och, ci żartownisi znowu to robią. Zaraz wam pokażę. Fu! Ten kosz na śmieci tak śmierdzi. Kto powiesił tę żarówkę w garażu? O, ratunku!
No!
Biedactwo! Zaraz! Musimy go odłączyć od żarówki.
Oh my god.
O Boże, Mike, jesteś ranny? Słyszysz nas? Halo?
Okay.
Wszystko w porządku. Uf, dzięki Bogu. Szybko, musimy się schować.
Oh.
Hmm, jestem tego samego koloru co kosz. Czyli babcia raczej mnie nie zauważy. O, na pomoc! A!
What?
E, Jane, wszystko okej? Ej, kto zgasił światło? E, ze światłem jest wszystko okej, patrz. Ojej, przepraszam. O! Pudełko! Ej, pierwszy je zobaczyłem. Nie, to ja się w nim schowam. A! O, przegrałaś. Ej, co ty robisz? O! Ała! To bolało. O, mam pomysł. Schowam się w rurze i stanę pod ścianą.
Nice.
Tak nikt mnie nie znajdzie. Idealnie. Ej, gdzie jesteś? Hej! Cicho bądź, bo babcia usłyszy.
Okay.
Dobra, dobra, milczę. O, a co to za worek? O rany, co za smród! To jakiś koszmar. Ale nie mam już czasu, już słyszę kroki babci.
Ew, gross!
Okay.
Żeby tylko mnie nie usłyszała. No dobra, tak może być.
Yes!
Ej, wyłaźcie! I tak... A! O, upadłam! Chyba poślizgnęłam się na skórce od banana. To porozrzucał te śmieci. O mój Boże! O! Halo, halo! Y, tak, y, potrzebuję pomocy. Y, cześć, chłopaki. Oj, muszę się poprawić. Och, wyglądacie wspaniale.
What's the matter with you?
Y, tak właśnie. Y, wynieście stąd wszystkie śmieci, proszę.
Okay, here we go! What?
O! A!
Hmm.
O! Ups.
Chwileczkę, młody człowieku. Chodź tu, Jane. Nie uciekaj więcej od babci. Ej, co ty robisz? To boli. Oho! Nigdy więcej nie straszcie tak babci. Babcia prawie umarła ze strachu. O, o rany, oni są stuknięci. Podnoś rurę. Stop, czekajcie. Cześć, babciu. No cześć. Wyłaź. Ech, tak o wiele lepiej. Co wam strzeliło do głowy? Och, babciu, wybacz nam. To nasza wina. Bardzo cię kochamy. O, ojej. Ups, wychodzimy.